W okresie od dwudziestego siódmego lipca do czwartego sierpnia dwa tysiące dziesiątego roku na terenie działania Komendy Miejskiej Policji w Żorach odnotowano siedemnaście zdarzeń o charakterze przestępstw, w tym jedenaście zdarzeń o charakterze kryminalnym. Było to pięć włamań, kradzieży z włamaniem, pięć kradzieży oraz jedno przestępstwo o charakterze seksualnym. I tak, włamania były na ulicy Raciborskiego, skąd w nocy z dwudziestego ósmego na dwudziestego dziewiątego lipca nieznani sprawcy weszli do środka pod nieobecność domowników przebywających na wakacjach, skąd skradziono sprzęt R T V o łącznej wartości około piętnastu tysięcy złotych. Następne kradzież z włamaniem zaistniała w Żorach na osiedlu Sikorskiego, gdzie w nocy z trzydziestego na trzydziestego pierwszego lipca nieznany sprawca poprzez ukręcenie skobla dostał się do wnętrza piwnicy, skąd skradł przetwory owocowo-warzywne. W tym wypadku trudno ustalić wartość strat, aczkolwiek czyn przestępczy zaistniał. W tej samej nocy z trzydziestego na trzydziestego pierwszego lipca na ogródkach działkowych Zielony Jar na osiedlu Sikorskiego nieznany sprawca poprzez wybicie szyby podwójnego wkładu okiennego dostał się do środka, skąd skradł piłę elektryczną ręczną oraz czajnik bezprzewodowy wartości stu dwudziestu złotych. W nocy z pierwszego na drugiego sierpnia w Żorach na ulicy Topolowej nieznany sprawca poprzez wypchnięcie drzwi w samochodzie Peugeot Boxer dostał się do wnętrza, skąd skradł kartony z butami o wartości około tysiąca złotych. I piąte włamanie, piąte włamanie zaistniało w Żorach na ulicy Łąkowej, gdzie do domu jednorodzinnego będącego w budowie poprzez ukręcenie skobla, złamanie zabezpieczenia w postaci kłódki, sprawca dostał się do środka, zniszczył elektry-, instalację elektryczną. Łączna suma strat około trzech tysięcy złotych. Następnymi zdarzeniami o charakterze kryminalnym były kradzieże. Było ich również pięć. I tak trzydziestego lipca i trzydziestego pierwszego lipca dwie podobne kradzieże, dwa razy poprzez nieuwagę właściciela telefonu komórkowego zostały one skradzione. Pierwszy w lokalu mieszczącym się przy ulicy Katowickiej został skradziony telefon o wartości tysiąca złotych. Dzień później w barze, w jednym z barze na osiedlu siedemsetlecia również został skradziony telefon komórkowy o wartości dwóch tysięcy złotych. pierwszego sierpnia Do Komendy Miejskiej Policji w Żorach zgłosił się pokrzywdzony właściciel warsztatu samochodowego na ulicy Chopina. Zgłosił kradzież części aluminiowych, akcesoriów samochodowych, z części zamiennych. Łączna suma strat około dwa tysiące złotych. Z trzydziestego pierwszego na pierwszego sierpnia w Żorach na ulicy Gwarków doszło do kradzieży pojazdu Toyota Avensis o wartości dwunastu tysięcy. W wyniku podjętych działań operacyjnych przez policjantów naszej komendy sprawca tego czynu został zatrzymany na terenie Wodzisławia Śląskiego. Samochód w stanie nienaruszonym został również zabezpieczony i przekazany pod opiekę właścicielowi. W dniu trzeciego sierpnia tegoż roku poprzez rozwiercenie zamka w samochodzie Ford Escort na ulicy Topolowej doszło do kradzieży wyposażenia tego samochodu. Łączna suma strat tysiąc pięćset złotych. Chciałbym zwrócić uwagę, że dwa z tych zdarzeń, jedno kradzież z włamaniem, a drugi kradzież, zaistniały w rejonie ulicy Topolowej i ulicy Raciborskiego. Są to, są to ulice położone blisko siebie. W tym miejscu chciałbym skierować apel do mieszkańców tej dzielnicy. W przypadku zauważenia czegoś niepokojącego, jakichś podejrzanych ludzi, proszę o natychmiastowy kontakt z Komendą Miejską Policji w Żorach. Policjanci przyjadą, zbadają sprawę, wylegitymują osoby wskazane, zainteresują się. Czekamy po prostu w tym, w tym temacie na sygnał od Państwa. I ostatnie zdarzenie o charakterze kryminalnym, yy, mianowicie drugiego sierpnia w godzinach rannych Komenda Miejska Policji w Żorach została powiadomiona, yy, że w jednym z namiotów stojącym przed blokiem na osiedlu Gwarków trzydziestojednoletni mężczyzna, mieszkaniec Żor, dopuścił się innej czynności seksualnej w stosunku do nieletniej, również mieszkanki Żor. Został on natychmiast zatrzymany przez policjantów Wydziału naszej, przez policjantów naszej komendy. Został, postanowieniem sądu został tymczasowo aresztowany na okres trzech miesięcy. W chwili obecnej przebywa w zakładzie karnym w Raciborzu. Śledztwo w tej sprawie prowadzi prokuratura rejonowa w Żorach.
W tym miejscu chciałbym zwrócić się również do Państwa o apel o pomoc w ustaleniu świadków wypadku drogowego, który zaistniał dwudziestego lipca dwa tysiące dziesiątego roku na ulicy Jana Pawła drugiego, około sto metrów przed skrzyżowaniem z ulicą Gajową. Doszło do wypadku, gdzie mężczyzna, dwudziestojednoletni mężczyzna, na chwilę obecną z nieustalonych przyczyn zjechał do przydrożnego rowu, w wyniku czego poniósł śmierć na miejscu. Wszystkich ewentualnych świadków, wszystkie osoby posiadające jakąkolwiek informację na ten temat, proszę o telefon do dyżurnego zero trzydzieści dwa kierunkowy czterdzieści siedem osiemdziesiąt osiem dwieście pięćdziesiąt pięć lub bezpośrednio do prowadzącego sprawę młodszego aspiranta Adama Kuśki trzydzieści dwa kierunkowy czterdzieści siedem osiemdziesiąt osiem dwieście trzydzieści siedem. W analizowanym okresie zdarzeń drogowych zaistniało osiemnaście kolizji drogowych na terenie naszych dróg. Nie zaistniał żaden wypadek drogowy, natomiast ujawniono trzech nietrzeźwych kierujących.